Uważ, że od Boga otrzymałeś istnienie. Bóg Wszechmocny stworzył cię z niczego na obraz i podobieństwo swoje. I tenże Bóg bez żadnej zasługi z twej strony przysposobił cię przez chrzest święty na dziecię swoje i ukochał cię więcej niż najczulsza matka miłuje swe dziecię. Stworzył cię zaś na to i w tym celu cię odkupił tylu boleściami, abyś go kochał i jemu służył. Za to zgotował tobie nagrodę wieczną w niebie. Nie na to więc żyjesz, abyś był bogaty, sławny, abyś jadł, pił i używał przyjemności ziemskich, lecz ażebyś miłował swego Boga, a tak zasłużył sobie na wieczne szczęście w niebie. Wszystkie te rzeczy, które Bóg stworzył, dlatego tylko oddał dla użytku Twego, abyś się nimi posługiwał i doszedł do nieba. Biada człowiekowi, jeśli zapomni na swój cel ostateczny i uwięzi serce swoje w rzeczach tego świata. Rozważ, jak wielki żal ogarnia człowieka w godzinę śmierci, jeżeli w ciągu życia nie starał się Bogu służyć. Ze wszystkiego, za czem się ubiegał, nic mu nie pozostanie. Nic z bogactw, nic z honorów, nic z przyjemności ciała, tylko z gryzoty sumienia. A najbardziej go trapić będzie to, że dla tych marnych rzeczy opuścił Boga, stracił Jego przyjaźń i łaskę, a z nią duszę swoją, samego siebie. Powiększy tę męczarnię ta okoliczność, iż już nie można się cofnąć ze złej drogi. Czasu nie będzie więcej. Co się stało, już się nie odstanie. Pozna wtedy człowiek wartość czasu, którego tak dużo miał w życiu, a który zmarnował na służbie świata i grzechu. Choćby wtedy dał wszystkie skarby za jedną chwilkę, mieć jej nie będzie. Tymczasem ludzie o wszystkim myślą, tylko nie o celu, dla którego stworzeni zostali. Jedni zajęci ciągle myślą o nabywaniu bogactw, drudzy na to tylko żyją, by jak najwięcej używali przyjemności, nie pytając wcale, czy są godziwe lub niegodziwe. Innym tylko honory w głowie i tak większa część chrześcijan ani pomyśli o swoim wiekuistym przeznaczeniu. Nieszczęśliwi.
Prowadzą w dobrach dni swoje, a we mgnieniu oka do piekła zstępują. Człowiecze, tyle pracy podejmujesz, aby się potępić, a nic nie chcesz czynić, by sobie zbawienie zapewnić. Pewien sekretarz królewski, umierając, mówił: biada mi, tylem zużył papieru na pisanie listów pana mego, a nie zużyłem ani kawałka na spisanie swych grzechów do odprawienia spowiedzi. Filip II, król hiszpański, zawołał przy śmierci: obym był służył Bogu na pustyni lub w klasztorze, a nie siedział na tronie. Co ci pomogą dobra ziemskie, gdy przyjdzie umierać? W godzinę śmierci człowiek dopiero rozumie słowa Chrystusowe. Cóż pomoże człowiekowi, jeśli by wszystek świat zyskał, a na duszy swej szkodę podjął? Albo co za odmianę da człowiek za duszę swoją? Abyś i ty nie musiał gorzko przy śmierci żałować, żeś się minął ze swoim celem, miejże go zawsze przed oczami. Wiedz, że wszystko, co myślisz, mówisz lub czynisz, co się nie zgadza z przykazaniami Boga, stanie się dla ciebie przyczyną udręki w godzinę śmierci. Napełni cię niewymowną trwogą i zgryzotami, które będą początkiem boleści, jakie na cię we wieczności czekają.